Hi sweeties! Dzisiaj w takim trochę gyaru wydaniu jestem. Kto się interesuje J-Fashion, ten wie, o czym mówię. Chociaż makijaż jest totalnie nie w stylu gyaru, ale pominimy ten fakt. Dzisiaj będzie dosyć kontrowersyjny odcinek. Porozmawiamy sobie o skrajnym braniu odpowiedzialności za swoje życie. Co ja mam tutaj na myśli? Im szybciej zdasz sobie sprawę z tego, że to ty jesteś tutaj kreatorką, kreatorem, tym szybciej będziesz, powiedzmy, osiągać te swoje cele, swoje życie marzeń, tym łatwiej ci generalnie wbrew pozorom będzie w życiu. Choć z pozoru może się wydawać, że wcale nie, to długoterminowo naprawdę tak. I porozmawiamy sobie tutaj też o takim dosłownym rozumieniu afirmacji wszystko zawsze działa na moją korzyść. Nawet te takie turbo niewygodne rzeczy, te takie rzeczy przerażające. Mm. Wiadomo, ja nie powiedziałabym, nie wiem, osobie, która przechodzi jakiś kryzys, wszystko działa na twoją korzyść, weź ty się ogarnij. E, nie, to jest dla mnie <laughs> na takiej samej zasadzie, jakby powiedzieć osobie w jakiejś głębokiej, ciężkiej depresji, uśmiechnij się, ogarnij się, idź pobiegać. To jest na tej samej zasadzie. Uważam, że wzięcie odpowiedzialności za siebie, za swoje emocje, za swoje schematy myślowe, za to, co mnie spotyka, to jest coś, do czego każdy musi dojrzeć. Myślę, tak bym to określiła. To jest coś, co każdy musi sobie sam uświadomić w swoim tempie i w momencie, kiedy będziesz na przykład naciskać na kogoś, no, żeby sobie to w jakikolwiek sposób uświadomił szybciej, to możesz go co najwyżej <laughs> zniechęcić. Także no, ten filmik jest tylko dla osób, które, no tak zakładam, że oglądają go tylko osoby, które są gotowe na duże zmiany w swoim życiu, które chcą dużych zmian i nie boją się wziąć za siebie odpowiedzialności. Będziemy tutaj, wiadomo, też mówić o prawie założenia, manifestacja, afirmacje, te sprawy. Jeżeli nie masz pojęcia, o czym ja mówię, jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, to jeżeli chcesz zrozumieć ten filmik tutaj, o, o czym ja tutaj mówię i żeby nie być jak ja, ja pierdolę, o czym ta kobieta gada, to obejrz sobie mój materiał o afirmacjach i live'a o manifestacji, gdzie omawiam podstawy podstaw. I to jest pierwszy live z tej serii, na pewno się jeszcze pojawi ich więcej. Natomiast ten live to jest po prostu must have, jeżeli nie wiesz, czym manifestacja w ogóle jest, jeżeli myślisz, że to są jakieś czary typu, nie wiem, na takiej samej zasadzie jak karty tarota, yy, które też stawiam swoją drogą, <laughs> to obejrz, obejrz to sobie. Jeżeli już wiesz, czym jest manifestacja, afirmacja, jakimi prawami się to rządzi, to myślę, że nie zdziwię cię stwierdzeniem, że twoje przekonania kreują twoją rzeczywistość. To, co cię spotyka, to jest odbiciem tego, co masz odbite na podświadomości. To nie jest efekt tego, czego ty chcesz, tylko to jest efekt tego, kim ty jesteś, jaki jest twój dialog wewnętrzny, That's it. Im szybciej odważysz się wziąć odpowiedzialność za to, co cię spotyka, nawet jeżeli są to jakieś sytuacje, gdzie no większość by powiedziała, że mm, daj sobie spokój, to nie twoja wina. I wiadomo, tutaj mm, nie mówię, że nie masz prawa poczuć się ofiarą, na przykład, jeżeli coś cię zrani, albo że nie masz prawa cierpieć, ogarnij się. Nie, nie. Natomiast i z mojego doświadczenia, i nie tylko z mojego <laughs> doświadczenia, widzę, że im szybciej uświadomisz sobie, że no, przykład, przykład bardzo popularny, myślę. Byłaś, byłeś w toksycznym związku z kimś i na przykład zostałeś zdradzony przez tą osobę, czy jakoś tam generalnie beznadziejnie ci ta osoba potraktowała, ta osoba partnerska. I dobra, z jednej strony możesz siedzieć i płakać, że faceci są beznadziejni, możesz cały czas utwierdzać się w przekonaniu, że no oni to wszyscy zdradzają, że ja to nigdy nie znajdę miłości, że związki są do dupy, że ja nie chcę żadnej bliskości, że no tutaj możesz sobie rzucać takimi wiązankami, które nie są tak naprawdę, znaczy wiadomo, zależy od osoby, ale bardzo często te wiązanki, którymi sobie rzucasz, ty doskonale wiesz, nie są w żaden sposób połączone z tym, czego ty tak naprawdę od życia chcesz. No i tutaj właśnie na tym <laughs> polega sztuka, żeby kontrolować swój dialog wewnętrzny i zauważać, kiedy ty sobie mówisz rzeczy, które totalnie nie sprzyjają temu, czego ty świadomie chcesz od życia. I musisz sobie odbijać na podświadomości takie rzeczy, które będą kompatybilne po prostu z tym, co chcesz, żeby się u ciebie wykreowało, czy idąc teorią wieloświatów, musisz sobie zakładać takie rzeczy, które przybliżą cię do przeniesienia się do jednego z twoich tam wymarzonych wariantów, jednej z rzeczywistości, w której powiedzmy na przykład jesteś w idealnym związku, nie? Czy generalnie. Generalnie chodzi mi tutaj, wiesz, o zakładanie, że no na przykład ja już mam dziesięć tysięcy złotych na koncie, przykład. Chociaż w rzeczywistości tej trzy D mojej obecnej jeszcze tego nie widzę, to sam fakt, że ja jestem w stanie to sobie wyobrazić, to, to już jest oznaka na to, że to istnieje w jakiejś tam alternatywnej rzeczywistości. I tych rzeczywistości jest nieskończenie wiele. Tych rzeczywistości jest tak dużo, że do, wszystko, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, już istnieje tak naprawdę. Co się może wydawać absurdalne, ale myślę, że o teorii wieloświatów zrobimy też osobny materiał. W momencie, kiedy ty, powiedzmy, teraz masz trzy tysiące złotych, a chcesz mieć dziesięć tysięcy złotych, to wiadomo, możesz się zastanawiać, czy ja faktycznie zachowuję się w taki sposób, który przybliża mnie do przeniesienia się już tutaj. Czy ja to czuję? Co mogę już teraz, dzisiaj zrobić? Co mogę sobie mówić, żeby być bliżej tego miejsca tutaj? No i wiadomo, w momencie, kiedy jesteś tutaj i masz powiedzmy to trzy tysiące złotych, a chcesz mieć dziesięć tysięcy złotych, to nie dojdziesz do tego punktu, jeżeli będziesz tutaj płakać nad tym, się zastanawiać cały czas, Boże, gdzie są te pieniądze, jak ja mam je w ogóle zarobić, Kiedy one się pojawią, ja ich potrzebuję na już, na teraz, masakra. Do tej rzeczywistości przeniesiesz się w momencie, kiedy będziesz już myśleć tak jak wersja ciebie, która ma to dziesięć tysięcy złotych, co nie? I tak jest ze wszystkim. No w momencie, kiedy masz już to dziesięć tysięcy złotych, to nie siedzisz i nie zamartwiasz się, Boże, gdzie są te pieniądze, co nie? Ty czujesz całą sobą i zachowujesz się tak, jak osoba, która już to dziesięć tysięcy złotych ma. Period. I właśnie na tym polega to, co chciałam tutaj przekazać. Żeby zacząć brać odpowiedzialność za to, co cię spotyka. Nawet jeżeli to są rzeczy jakieś przerażające. I mówię to jako osoba, która też mm, no, sporo w życiu przeszła, sporo przemocy przeszła. I szczerze jestem w stanie powiedzieć, że ja nie mówię, że ja nie cierpiałam, że dupa, że nieważne są te rzeczy. Nie, po prostu ja z perspektywy mnie obecnej mówię i uważam, że to, co się wydarzyło, faktycznie przybliżyło mnie w jakiś sposób. To widocznie było potrzebne, okej? To było potrzebne do tego, żebym ja zrozumiała pewne rzeczy. Żebym ja na przykład uświadomiła sobie, <laughs> że ja sama to wykreowałam. Przykład, nie? I powtarzam, ja tutaj nie mówię, że nie masz prawa czuć się ofiarą. Właśnie nie, ty takie momenty, w których czujesz się ofiarą, wykorzystaj do tego, żeby przeanalizować, co poszło nie tak. <laughs> Czyli mm, co jeszcze jest, mm, jakby to ująć, do poprawienia, żeby osiągnąć ten swój cel, co nie? <laughs> I nieważne, czy tym swoim celem są pieniądze, czy związek, czy oceny w szkole, czy co. To nie ma znaczenia. Ten przykład z pieniędzmi to był tylko przykład tutaj. W momencie, kiedy ja sobie manifestowałam szczęście i bycie w super związku, a miałam taki epizod w życiu, to było w dwa tysiące dwudziestym drugim, że manifestowałam sobie szczęście i super związek. I co się stało? Stało się tak, że okazało się, że mój partner nie był ze mną do końca szczery. W zasadzie to było kilka takich czerwonych flag, które się zbierały, zbierały, zbierały i ja w pewnym momencie wybuchłam i faktycznie wychodziłam z tej pozycji ofiary, czułam się strasznie, miałam też straszne przekonania na temat facetów. Później wychodziłam z założenia, że każdy facet taki jest i faktycznie jak weszłam w relację w lipcu tego roku, to też zauważyłam, że nadal niektóre rzeczy projektuję na tego nowego partnera. Albo inaczej, nawet nie, że projektuję na niego, tylko projektuję w swojej rzeczywistości po prostu. Bo wiadomo, jeden partner to wiadomo, ale w momencie, kiedy twoje przekonania na temat związków, czy facetów, czy twoich partnerów, jeżeli te przekonania się nie zmienią, to nieważne, czy ty będziesz w związku z tym, czy z jakimś kolejnym, nic się tutaj nie zmieni. Najpierw muszą się zmienić przekonania. I w momencie, kiedy przekonania i mindset się zmienią, to faktycznie Nie mówię, żeby, wiesz, wracać do tego poprzedniego, natomiast wiadomo, można też zrobić tak, że zmienisz sobie, zmienisz sobie przekonania na temat tego poprzedniego i znowu będziecie razem, to jest możliwe. Natomiast no, nie musisz <laughs> wybierać takiej drogi, jeżeli nie chcesz. Ważne jest to, żeby zmienić swoje przekonania tutaj, aby ta nowa rzecz to już faktycznie była ta rzecz, którą ty chcesz. Ja to już chyba mówiłam w jednym z filmików, ale jakby mi ktoś z rok temu powiedział, że tacy faceci, jak mój obecny facet istnieją, to ja bym była jak... Nie, nie uwierzyłabym w to, że, że faceci napisani przez kobiety faktycznie mają rację bytu w tej rzeczywistości. No i możesz płakać, że faceci są tacy, siacy i owacy, a mimo wszystko dalej chcieć być w związku i się później dziwić, że czemu to wygląda tak, a nie inaczej w momencie, kiedy ja chcę to. Powtarzam, tutaj nie chodzi o to, co ty chcesz, tylko chodzi o to, kim ty jesteś. Urzeczywistnia się <laughs> u ciebie to, kim ty jesteś. Nie mówię, żeby tych przykrych sytuacji, yy, powiedzmy, yy, nie przeżywać, żeby nie uwalniać emocji. Uwalnianie emocji jest turbo ważne. Natomiast weź odpowiedzialność za to, co cię spotyka. Nie na takiej zasadzie, żeby robić sobie wyrzuty. That's not the point. Ale wykorzystaj to tak, żeby uświadomić sobie, okej, co w mojej głowie zachodziło, jak ja się zachowywałam, co robiłam, że doszło do takiej i takiej sytuacji, że przyciągnęłam takie i takie okoliczności. Żywy przykład, co w mojej głowie zaszło, że ten mój były partner zachował się w stosunku do mnie tak, a nie inaczej. I ja doskonale wiem, co zaszło. Moje obawy i mój strach, że to się w końcu wydarzy. Że to, co się wydarzyło, te niefajne rzeczy, że to się w końcu wydarzy. Ja, ja się tego bałam. Ja to miałam odbite na podświadomości. I w momencie, kiedy y, to się wydarzyło, ja nawet nie byłam zaskoczona. Oczywiście bolało, ale no ja widziałam już nawet parę dni po tym, jak to się wydarzyło, co uważam jest dosyć szybko, patrząc na to, że nie miałam aż takiej dużej wiedzy na temat manifestowania jak teraz, na temat świadomego manifestowania. Ja już parę dni po tym wydarzeniu miałam świadomość tego, że kurwa, ja sobie to sama projektowałam, ja sama sabotowałam i tą relację, i swój umysł, i siebie, i oddawałam moc moją jakimś zewnętrznym okolicznościom. W momencie, kiedy to ja jestem panią swojej rzeczywistości. You get it? <laughs> Im szybciej zaczniesz brać odpowiedzialność za to, co cię spotyka, tym szybciej dojdziesz tam, gdzie chcesz po prostu być. Nawet jeżeli jeszcze nie wiesz, bo wiadomo, to nie jest tak, że ty od razu musisz wiedzieć, po co się wydarzają jakieś rzeczy niewygodne w twoim życiu. Możesz sobie po prostu afirmować, że wszystko się wydarza na moją korzyść, nawet jeżeli to będą rzeczy jakieś przykre i niewygodne, to ja ci gwarantuję, że z czasem odnajdziesz dużo plusów tego, że ta sytuacja się wydarzyła i nieważne, co to za sytuacja była. I powtarzam, mówię to jako osoba, która sama doświadczyła mnóstwo przemocy i słownej, i fizycznej. I no mogłabym tutaj teraz tak wymieniać. <laughs> Myślę, że ten filmik mogłabym podsumować zdaniem: twoje przekonania kreują twoją rzeczywistość i im szybciej sobie... Czy ja wsadziłam wodę do, wodę do włosów? Włosy do wody. Nieważne. Nie, chyba nie. Im szybciej sobie uświadomisz, że to ty jesteś panią czy panem w swojej rzeczywistości i że rzeczy... No, wychodzimy tutaj z prawem założenia, tak? Ja tutaj mówię o prawie założenia cały czas. Rzeczy są takie, jakie założysz, że są. Ktoś może sobie zakładać, że rzeczy wyglądają inaczej, no i dla niego te rzeczy wyglądają inaczej, co nie? Ale mówię, to jak ty sobie założysz, że coś będzie wyglądało, tak będzie wyglądało. I nie chodzi mi tutaj nawet o takie świadome zakładanie, tylko o to, co ci się faktycznie na podświadomości odbiło. A to są rzeczy, do których bardzo często nie ma się dostępu, <laughs> w sensie których, o których się nie ma pojęcia i one mm, wyskakują ci, pojawiają się w twojej świadomości, powiedzmy, uświadamiasz sobie je i te schematy dopiero w momencie, kiedy coś się wydarzy bardzo często. W sensie nie mówię nawet, że coś, wiesz, jakiegoś strasznego, nie wiadomo co, świat się wali, ale nawet jakieś takie drobne rzeczy mogą ci to pokazać. I to najczęściej nie są rzeczy wygodne. Natomiast, powtarzam po raz setny, <laughs> im szybciej sobie uświadomisz, że to ty masz nad tym władzę, tym będzie ci prościej. Bo nie będziesz oddawać odpowiedzialności czynnikom zewnętrznym cały czas i będziesz się czuć po prostu powerful. Nawet jeżeli momentami nie będziesz wiedzieć, jak się za coś zabrać, bo to jest normalne. <laughs> My cały czas się uczymy jako ludzie i cały czas się uczymy też tym, jak na przykład, nie wiem, przyciągać większe sumy pieniędzy, okej? Mam tyle, okej, chcę mieć tyle i już wiem, jak zarobić tyle, czy przyciągnąć tyle. I teraz chcę mieć tyle, no i muszę się nauczyć. No i wiesz, tutaj są takie schody i pieniądze to jest tylko jeden z nieskończenie wielu przykładów. Także nie bój się brać odpowiedzialności za siebie, sweetie, to ci naprawdę wyjdzie na, na lepsze, <laughs> na dobre.
I widzimy się w następnym.
Tu macie pokazane, jak pozuję do miniaturki, a w międzyczasie powiem jedną ważną rzecz, której nagrywając filmik nie powiedziałam. Bardzo często będzie tak, że nie będziesz wiedzieć, w jaki sposób coś zostało przez ciebie wykreowane. Będziesz mieć mindfuck i możesz się nawet zastanawiać, w jaki sposób ja to wykreowałam, o co tu chodzi. To jest norma. Nie bój się mimo wszystko wziąć odpowiedzialności za to, bo w momencie jak zrozumiesz, jakie schematy zachodziły w twojej głowie, później dużo łatwiej będzie ci kreować to, co faktycznie chcesz wykreować. Buzi!